Siema, siora. Siema, Agata. Nie nazywaj mnie siora, tyle razy ci to mówiłam. A mnie to nie obchodzi. Cóż, słyszałam, jak dzwonił ci telefon, prawda? Co to ma do rzeczy? A co to ma do rzeczy, że... Słyszałam, że mówiłaś imię Mateusz. Czy to był Mateusz Shop? Tak, to był Mateusz Shop. Chciał cię zaprosić, co mu powiedziałaś? Jak słyszałaś, to chyba wiesz. Nie słyszałam, no, tak pomyślałam. Powiedziałam mu, że jest z tobą. Nie, jeszcze się zastanowię, niech on się też zastanowi. I dobrze, i go więcej nie zaczepiaj, rozumiesz? Agata, nie chcę się znowu kłócić. <gasps> Do widzenia, siora. <laughs> Mało lata. A ty jesteś nastolata i co? Jeju. Drrn, drrn. Nawet spokojnie nie można zjeść. Drrn, drrn. Halo? Cześć. Zastanowiłaś się już? Och, dziękuję, jesteś kochana. Naszykuj się szybko, cześć. Juhu! Cześć. Ty też jesteś kochany. Och, muszę to wszystko tutaj zostawić. Muszę się ubierać, muszę się ubierać! Uuu. Amanda, Amanda, muszę zadzwonić do Amandy. Ty, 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 ty. Halo? Dobra. Super. Cześć. Cześć. A muszę tu zaraz przyjść, muszę tu zaraz przyjść. 15 minut później. O, to oni na pewno. Halo, jesteś tu? Tak, jestem. Jesteśmy gotowi do wyjścia. Chodźcie szybko. O, au! Au, wszystko boli. Au! Na sali. Ile tu ludzi? Drodzy Państwo, puszczamy piosenkę. Nie musisz. Będziemy tańczyć. Dzięki.
Zaczekaj! Hej, co jest? Co jest? Zaczekaj! Au! Co się stało? Nie wiem. Gdzie uciekasz? Idź na chwilę. Nie jest sprawa na rozmowy. <laughs> Nie uciekaj! Dzięki. Obiecałaś, że ze mną pójdziesz. Poszłaś z nim. Mogłaś mi powiedzieć, że się w nim zakochałaś. <laughs> Bez takich. Alex, ja naprawdę cię lubię. Ale nie mogę tylko z tobą wszędzie chodzić. Sorki, wybaczysz mi. Takich spraw nie da się wybaczyć. Wybacz. Uciekaj, uciekaj, uciekaj! Au! Halo, jesteś tu? Piggy. Jestem, kochanie. Możemy się iść bawić. <laughs> Puszczamy muzykę? Tak! Od początku? Tak! Po imprezie. W domu Piggy. Było super. Dzięki. Och, nie ma za co. Na następną też przyjść? Jeszcze zobaczę, dobra? Dobra. <laughs> Jesteś fajna, fajnie się z tobą tańczy i... Co ty tu robisz? Mogę wiedzieć? Agata?
To ja już się będę zbierać. Zaczekaj. Nie chcesz już ze mną być? Sorry, Aga, ale nie mam z tobą co do gadania. Cześć. Och, powiedziałaś, że z nim nie pójdziesz, ale... Bez żadnego ale. Idź spać i to już! <laughs> Ale ja nie chciałam.